Witajcie w trzecim już odcinku serii z gry Idle Match World. I w dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie, już tutaj uzbierane prawie 206 milionów. Większość z tego jest zebrana absolutnie bezczynnie. No i też można przejść właśnie do kolejnego świata. I tutaj nam jeszcze został taki jakby zgliczowany świat, powiedzmy, do odblokowania za 500 milionów, natomiast teraz no za dużo tutaj zdecydowanie tych informacji, nie jestem tym zainteresowany. W każdym razie, tak widzicie, tutaj mamy taki świat, który tak naprawdę jest związany już z układaniem planet i właśnie o co chodzi, bo wcześniej wam mówiłem, że to mogą być światy albo ewentualnie wszechświaty i właściwie miałem na myśli w kontekście tego konkretnego świata, ponieważ jak przejdziemy do tego trzeciego świata, to się nagle okazuje, że układamy już całe planety, więc można by przyjąć, że jednak to są jakieś, to wszystko, te wszystkie jakby poziomy, powiedzmy, to są swoiste, powiedzmy, jakieś takie wszechświaty, więc to jest osadzone bardziej w jakimś multiversum niż w kilku światach, no ale raczej myślę, że właśnie dowodzi to to, że po pojawieniu się trzeciego jakby powiedzmy świata, tak tylko nazwanego, nagle się okazuje, że jest to związane już z układaniem światów, no więc jest ta skala jakby, teoretycznie jest ta skala większa, chyba o to chodzi, prawda? Więc tak, zwiększam na pewno podstawową wartość. Tutaj kwestie matchowania za 4, 5 i tak dalej, układania w L-kę, oczywiście combo, to wszystko też jest bardzo ważne. Oczywiście tak, żeby z tym też nie przesadzić. No i na pewno trzeba zdecydowanie powiększyć planszę. Zobaczmy w ogóle, czy tutaj na tym świecie jest jakaś opcja. Tak, jest opcja bezczynnego dobierania, bezczynnego układania właściwie. I zostało 107 milionów punktów, dobrze. Więc ja jeszcze troszeczkę włożę tych punktów w to bezczynne układanie. I teraz rzecz ciekawa, tutaj mamy takie fajne upgrade'y, tak jak widzicie, boost do grawitacji, czyli ulepszenie jakby grawitacji w takim sensie, że ta grawitacja będzie po prostu większa, tak? Będą te obiekty szybciej przyciągane, więc to zdecydowanie trzeba wziąć. Jest też zwiększenie, teoretycznie zwiększenie, tutaj jest i procesora, i też procesora jakby karty graficznej, tak? CPU i GPU jakby boost, tak? Ale tak naprawdę chodzi po prostu też o zwiększenie takiego wirtualnego jakby czasu gry tak naprawdę i spowodowanie, że po prostu pewne rzeczy tutaj będą dziać się szybciej. I tak, no produkcja offline, tak, kiedy jestem jakby wylogowany, powiedzmy, nie gram, tutaj się zwiększa. No i tutaj już jest na maksa podniesiona, ale dodatkowo też zwiększa się szybkość jakby układania. Jeżeli ja teraz to zwiększę na maksa, to zobaczcie, co się tutaj dzieje, jak szybko właściwie teraz można układać. I co ciekawe, to, tak jak widzicie, tutaj macie oznaczenie all worlds, tak? Czyli że to dotyczy wszystkich światów. No to sprawdźmy. Jesteśmy na przykład na tym świecie więziennym. No i mamy na przykład tutaj te kółeczki, tak? Tylko że tutaj jest niestety problem z tym błędem związanym z oznaczaniem jakby podpowiedzi, ale jeżeli tutaj zwrócimy uwagę na przykład na bezczynne dobieranie, no to zdecydowanie szybciej jakby to wszystko przebiega. Dodatkowo też właśnie ten boost do grawitacji też jeszcze bardziej to wszystko zwiększa, ponieważ te obiekty jakby szybciej do siebie się z sobą się przybliżają w tych miejscach, gdzie są luki w platformie po prostu, tak? Więc ja tutaj zwiększę jeszcze przy okazji kilka tych podstawowych wartości, które myślę, że mogą się opłacić, żeby je zwiększyć. No i też taki bezczynny upgrade też chyba będzie ważny. Przy okazji tutaj mamy jeszcze takie elementy jak Yin i Yang i też ten upgrade będzie odpowiadał właściwie za niszczenie tego, układanie jakoś. Zaraz zobaczymy, co tutaj się stanie. Ok, to chyba działa tak, że są łączone dwie połówki, właśnie Yin i Yang, nie jestem pewien, ale tak to chyba wygląda. Natomiast teraz można przejść od razu do tego drugiego świata, bo zostało tutaj jeszcze ile? 70 milionów, tak? Tak, i jeszcze zostało zwiększenie tego boostu na grawitację. I to z takich upgrade'ów chyba najbardziej kluczowych myślę, że to będzie raczej wszystko.
Przy okazji tutaj trzeba zwrócić też uwagę na to, jak szybko właściwie się zdobywa na danym świecie te punkty i póki co, mimo że ten trzeci świat wydaje się lepszy, to jeszcze nie jest, tak mi się wydaje właśnie, nie jest na tyle dobrze zupgrade'owany i nadal generuje mniej punktów niż ten drugi świat. Więc można właściwie póki co grindować na tym drugim świecie. Przy okazji też na przykład rozbijając tak te murki. No więc właściwie to tyle. Miałem wam, słuchajcie, pokazać ten trzeci świat właśnie już w trzecim odcinku. No i właściwie tak się stało. Myślę, że w czwartym będę mógł wam pokazać ten tak zwany zgliczowany świat. Myślę, że już odpowiednią ilość punktów wówczas zbiorę. No i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!